Z jednej strony mamy rozpowszechnioną wolność słowa, każdy może się wypowiedzieć na wiele tematów, ale z drugiej strony musimy sami teraz umieć ważyć to, co kto mówi. Bo pomyśl sobie o tym tak. Pierwszą tego typu rewolucją było pismo od Gutenberga, czy raczej prasa drukarska, która nagle umożliwiła rewolucyjną rzecz. Nagle ludzie mogli czytać książki. Nagle bycie piśmiennym zaczęło być istotne. Oczywiście Gutenberg bardzo się przyczynił do powstania protestantyzmu, ponieważ jedną z jego zasad, reguł jest to, aby każdy człowiek miał dostęp do pisma, żeby nie było pośrednika, żeby każdy mógł na własną rękę to czytać. Oczywiście to ma swoje implikacje, bo względem katolicyzmu jest pewna istotna różnica, że mamy pewne szablony myślowe, które nam mówią o tym, jak interpretować pewne rzeczy, pewne doktryny. Mamy postacie ważnych świętych, jak na przykład święty Augustyn, jak Tomasz z Akwinu, którzy mówią, w jaki sposób żyć, jak coś rozumieć. Tymczasem tam jest bardziej wolna amerykanka. Nie chcę tutaj oceniać jednego albo drugiego, bo nie jestem w stanie i za mało wiem, żeby to zrobić, ale po prostu jest to interesująca różnica, która najprawdopodobniej przyczyniła się do tego, że Kościół protestancki coraz bardziej się rozdrabnia na coraz większą ilość odłamów. Na pewno kojarzysz, że ogólnie masz ten zbiór protestantyzmu, ale w jego domenie masz jeszcze mnóstwo innych podzbiorów i one cały czas zresztą powstają nowe.